Witam Państwa bardzo serdecznie. Rzeczywiście tak się składa, że jestem patronką medialną tego przedsięwzięcia i osobą, która gorąco wierzy w to, że rewolucja naiwniaków, czyli tych, którzy powołują do życia empatyczną Polskę, się uda. <laughs> Muszę Państwu powiedzieć, że tak a propos tej konferencji zrobiliśmy w Urodzi Życie taki tekst Dobro się opłaca, dobro rodzi dobro, ale ile myśmy się przy tym namęczyli, to tylko ja wiem. Ale udało się, jest i tak samo myślę, uda się ta wspaniała inicjatywa. Naprawdę y, wielkie gratulacje dla pomysłodawczyń cudownych. Y, proszę Państwa, i teraz tak, czy ta empatia to nie są tylko frazesy? Czy komunikacja oparta na empatii jest skuteczna w życiu, w praktyce, w pracy? Więc o tym dzisiaj porozmawiamy z Anią, z Izą i z Michałem. I może zacznijmy od tego, co dla Was, czym dla Was jest empatia? Bo to szerokie pojęcie.
Dla mnie empatia to jest bycie blisko siebie.
Blisko siebie, w korporacji być blisko siebie, no duża sztuka, duża sztuka. Ania.
Ja mam dwa słowa klucza. Pierwsze to są potrzeby i docieranie do nich i ich rozumienie, a drugi to jest życie w świecie bez oceniania. A żeby oba elementy mogły zafunkcjonować, to powtórzę za Izą, bycie w bliskim kontakcie z samą sobą.
Okay. Jeśli będziesz blisko z sobą, to będziesz blisko z innymi, tak? Mhm. Jeśli będziesz dbała o swoje potrzeby, to zadbasz też o potrzeby ludzi na zewnątrz, okej?
Mam szansę, zgadza się.
Czyli zaczynać od siebie. Chcesz zmieniać świat, zaczynaj od siebie.
Siebie.
Tak. Michał?
Ja to w ogóle mam takie poczucie po dzisiejszej konferencji, że jestem gdzieś na początku. I znaczy dla mnie y, empatia, tak jak sobie ją tłumaczę, to, to to jest danie sobie czasu. Danie sobie czasu, danie sobie czasu na to, żeby się zatrzymać, żeby usłyszeć drugą osobę, żeby tak naprawdę wejść w taki bliski kontakt z drugą osobą. I to ja, mi to jest trudno bardzo przechodzić, świat pędzi i myślę, że bardzo duża jest potrzeba tego, żeby właśnie słuchać, a nie być w takim świecie, który ciągle nadaje i wspierać ten świat i, i, i wchodzić w to. A także dla mnie słuchanie, y, bycie w kontakcie z drugą osobą.
Mhm, jasne. I ten czas to jest jakby kluczowa sprawa w przypadku empatii yy, i taka bardzo deficytowa. My jesteśmy w, permanentnie w niedoczasie, prawda? Więc jak tu dawać jeszcze czas światu? <laughs> Ten swój mały czas jeszcze dawać światu. Opłaca się, czy się nie opłaca? Iza.
Na pewno się opłaca. A mianowicie no tutaj jakbym chciała pokazać, gdzie to w pracy, jak wy-, wygląda ta moja stosowanie empatii. Więc na początku bałam się tego, ale też mnie męczyła już taka sytuacja, że tak jakbym w sobie nosiła taką ognistą kulę, że ja tyle z siebie daję, tyle z siebie daję, natomiast no, nikt tego nie docenia, tak? A ja się w środku spalam, spalam i już nie mam siły. Czasami nie mam siły, a chcę budować ten dobry kontakt. I co działa nie tak? No i usłyszałam o tym, o tej empatii, jak ją tutaj stosować, instrukcję dostałam i krok za krokiem zaczęłam to stosować i okazało się tak, że przełożeni są nastawieni jak najbardziej na tak, tak, że jak ja powiem o tych swoich emocjach, to oni dają wsparcie. Jak ja powiem o tym, że chciałabym to tak, oni dają wsparcie, że przełożeni widzą.
Dobrze, a Iza, a powiedz konkretnie, co to znaczy? Poszłaś na, nie wiem, na jakiś warsztat z zakresu komunikacji opartej na empatii, przyszłaś do siebie do ministerstwa i powiedziałaś tak, teraz ja będę działała na innych zasadach. Jak to się odbyło? Co zmieniłaś?
To był, to był proces przede wszystkim nastawienia na drugą osobę, słuchania jej, skupienia uwagi na niej i zatrzymania się. To, że ja mam tyle spraw, to mnie wcale nie usprawiedliwia. I wtedy zobaczyłam, że jeśli ja posłucham tej drugiej osoby, to ja później wynoszę więcej i satysfakcja z tej mojej pracy jest też dla mnie większa i dla innych, bo to wraca i te osoby później są na tyle otwarte, że przychodzą, dopytują i ja już mam pełen obraz. Tak samo jak ja poświęcę więcej czasu na wyjaśnienie jakiejś tam polityki, procedury przez telefon, to później ta współpraca między jednym departamentem a drugim idzie płynnie. Nie ma, nie ma konfliktu, jest unikanie jakichś niedomówień, tak? Jest nastawienie na skuteczną współpracę i to później tego czasu jest więcej.
Okej. Okay. Ania?
Tak, tak myślałam, że zapytasz o coś wokół sensu empatii, czy to ma sens i e, kiedy e, trochę przygotowywałam się do tej konferencji, pomyślałam sobie, a czy mycie zębów ma sens? I to, to trochę na tej zasadzie. Dla mnie jedno i drugie ewidentnie ma sens. E, kwestia czasu to kwestia wyboru, co jest dla ciebie ważne po prostu.
No proszę, jak lapidarnie. Wspaniale, jak wspaniale to przygotowałaś. No dobrze, no ale powiedz mi tak, jak ty, może inaczej, chronologicznie, czy ty przyszłaś do miejsca swojej pracy już z tą ideą komunikacji opartej na empatii, z ideą N V C, z Marshallem Rosenbergiem w głowie, czy też najpierw musiałaś się tam pogubić w tej pracy, poczuć tę ognistą kulę, o której powiedziała Iza, albo jeszcze coś gorszego, żeby postanowić poszukać jakiejś, jakiegoś sposobu wyjścia z tego impasu. I wtedy dopiero znalazłaś, yy, yy, poznałaś tę yy, yy, teorię.
Mhm. Ja pracuję od dwunastu lat dla tej samej grupy spółek, można powiedzieć, dla tej samej firmy w pewnym sensie, dla uproszczenia. I kiedy przyszłam do tej firmy, to byłam niedługo po studiach, mniej więcej trzy lata.
I przyszłam po to, żeby realizować cele i robić to wszystko, co jest nad wodą. Tak naprawdę idea empatycznej komunikacji jest mi bliska od kilku lat. Pewnie gdzieś naturalnie, jestem przekonana, że naturalnie to we mnie było, a, a teraz uzyskałam kontakt z tym swoim zasobem.
I jak się zmieniło życie?
Wiesz co, z czarno-białego na kolorowe.
Wow! No właśnie. Myśmy tutaj za kulisami, że się tak wyrażę, mówiły sobie o tym, jak czasami mija się na przykład albo spotyka się na parkingu bezdomnego, który kieruje ruchem. Znamy, prawda, sytuację. I czasem tak na odczepnego, dobra, dobra, proszę bardzo, ma pan trzy złote, ma pan pięć złotych, jesteśmy zadowoleni, ale tutaj chodzi o coś jeszcze, o to, żeby rzeczywiście oprócz tego, że się daje, to jeszcze spojrzeć w te oczy. I zazwyczaj człowiekowi potrzebującemu, zazwyczaj nie mamy już na to czasu, bo lecimy, bo mamy swoje ważne sprawy, ale nie, i tym samym nie dajemy drugiemu człowiekowi szansy na to, żeby coś dostać, prawda? Żeby coś, żeby był jakiś feedback.
To zawsze jest wymiana, że to działa w dwie strony z informacją zwrotną, że, że, że nagle się okazuje, że otrzymujemy niezwykły dar od drugiej osoby. I to też jest zadbanie o siebie tym samym. Ja pamiętam, już nie pracuję dla korporacji, znaczy nie pracuję w korporacji, ja mówię, że pracuję dla korporacji, dla, dla, dla biznesów, jak jestem zapraszany do różnych projektów. dziesięć lat temu a, praca mnie wypaliła, a postanowiłem zmienić swoje życie i, i żałuję, że wtedy nie znałem metody, w jaki sposób zadbać o swoje potrzeby, bo zrobiłem to, myślę, mało odważnie, jak na wtedy. Po prostu postanowiłem nie podpisać umowy dalej. Gdybym był bardziej odważny, mógłbym próbować zmieniać wtedy, mówić o swoich potrzebach i, i, i próbować to robić w inny sposób. Dzisiaj, mam nadzieję, jestem w trochę innym miejscu.
Ja jeszcze, jeśli mogę dopowiedzieć, teraz tak mi się nasunęło, ta informacja zwrotna, tak?
Jasne.
U mnie w organizacji robiliśmy takie różne badania i, tak, i wyszło, że często unikamy, menadżerowie mają tendencję do unikania konfliktu, ale problem zostaje nierozwiązany.
To jest tak jak z tymi ludźmi, o których powiedziałeś, że nie masz czasu z nimi porozmawiać.
Tak.
Nie masz czasu z nimi porozmawiać, ich wysłuchać, ale też nie masz czasu z...
Ale zamiatając pod dywan, mamy dalej, mamy dalej ten, ten problem.
tak, załatwić sprawy. Ten problem.
I teraz jak pokazujemy, jak prowadzić te trudne rozmowy, jak step by step iść i dochodzić do rozwiązań, oni widzą światełko w tunelu i mi się to podoba. I oni widzą, że to działa.
Czyli na początku trzeba jednak mieć ten czas, prawda? Trzeba zainwestować, trzeba mieć wyobraźnię. Podobno przy empatii, przy wdrażaniu komunikacji empatycznej trzeba mieć po prostu nie dość, że czas, to jeszcze wyobraźnię.
Wierzyć. I uwierzyć, i zaufać, i spróbować przekroczyć barierę, wyjść spoza ram i sprawdzić.
Słuchajcie, wy macie do czynienia w swojej pracy z ludźmi, ci ludzie od was nierzadko zależą, prawda? Macie, pracujecie na kierowniczych stanowiskach.
I tutaj łatwo odpłynąć, moim zdaniem, bardzo łatwo. Łatwo zapomnieć, jak to jest po drugiej stronie. Czy wy zawsze pamiętacie y, o tamtej drugiej st- stronie i co tamta strona czuje w, w takiej czy nie innej trudnej, czy innej trudnej sytuacji? Jak na przykład radzicie sobie z ocenianiem w pracy, tak żeby y, osiągnąć efekt, a nie złamać człowieka? Jak radzicie sobie z krytyką tego, co robią, y, żeby no, nie zniszczyć tego człowieka? Jak, jak, jak to u was wygląda?
Ja chętnie odpowiem na to pytanie. Jako szef personalny mam wpływ na wiele procesów w organizacji i zamieniłam proces oceny na rozmowę o wynikach i rozwoju. To tak wprost, odpowiadając na radzenie sobie z oceną właśnie.
Okej. Iza?
Tutaj u nas no, mamy narzucone, prawda, pewne, pewne rozporządzenia tutaj nam narzucają oceny okresowe, oceny, rozmowy rozwojowe, ale jak najbardziej podejście nasze, tak, zmiana podejścia i nastawienie i wczucie się w tą drugą osobę, a przede wszystkim wysłuchanie i przygotowanie się do tej rozmowy, żeby nie bagatelizować tego, że to jest bardzo istotne dla tej, dla tej drugiej strony i zastosowanie takiej komunikacji, żeby ona była konstruktywna dla obu stron, czyli zadbanie o siebie. Bo jeśli ja przeprowadzę tą rozmowę w taki sposób, że ten pracownik, jak to się mówi, żeby była efektywność, tak? Ale na czym ta efektywność polega? To przede wszystkim na skutecznej współpracy, bo to, że ja jestem gdzieś nad nim, to nie o to chodzi, bo my tak naprawdę wszyscy pracujemy na jeden, na, dla jednej organizacji.
Słuchajcie, ale czy empatia, czy taka komunikacja empatyczna, z którą wy wchodzicie w ludzi, prawda, którą głosicie od jakiegoś czasu, czy ona nie obniża was, waszego prestiżu, waszej rangi? Bo ja kiedyś się spotkałam z taką opinią, że żeby człowiek cię szanował, no to musisz mieć ostre pazury. Mi też kiedyś powiedziano w, w, no w takiej sytuacji, kiedy dostałam propozycję kierowniczego stanowiska, że no, Aniu, musimy ci trochę naostrzyć pazury. Potem powiem, jak zareagowałam. Ciekawa jestem waszej, waszej opinii.
Ja myślę, że to ostrzenie pazurów w społeczeństwie u nas jest dość szybko robione. Ostatnio miałem taką historię. Córka moja trzyletnia, która chodzi do przedszkola, czytałem jej bajki na wieczorem i był taki moment, fragment w tej bajce, po policzkach wilków płyną łzy. I jakoś mnie strasznie porusza ten fragment. I faktycznie się wzruszyłem i, i Emma tak się leży obok mnie, tak patrzy na mnie, tatuś, a dlaczego ty płaczesz? Przecież chłopaki nie płaczą. Ja mówię, Holender jasny, nie? Jakby skąd ona to ma, nie? Przecież nie z domu. I od razu sobie myślę, nie, że kurczę, no to tam jest, idzie przekaz w przedszkolu. Um, no i jakby ja myślę, że to też jest ważne, żeby mieć tą odwagę i walczyć z tymi przekonaniami.
Ale słuchajcie, no język serca w biznesie to naprawdę y, y, frazesy, czy nie? Dziewczyny.
No według mnie nie. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że no tak jak jestem tego żywym dowodem, że buduję takie relacje z ludźmi, że oni do mnie po prostu przychodzą i wychodząc z naszego pokoju H R-owskiego, oni mówią, że się czują silniejsi, że czują wsparcie, że y, oczywiście mamy te wszystkie różne rozporządzenia, procedury i tak dalej, ale rozmowa z człowiekiem, rozmowa z, z ludźmi na warsztatach, posłuchanie ich. I ten sposób też właśnie tutaj, co mi się w tym podoba, pojawi, po, kiedy myślałam o tym, żeby właśnie robić szkolenia i zbierałam potrzeby szkoleniowe i to jest istota. Pomimo że mamy dużo szkoleń od jakiegoś czasu, to jednak szkolenia z komunikacji wiodą prym. To ta komunikacja nastawiona na współpracę to jest najczęściej zaznaczone, zaznaczane szkolenie przez pracowników w moim ministerstwie. Czyli to też o czym świadczy, tak? Że jest taka potrzeba.
Czy to jest znak czasów? Czy to, to, jest, to akurat się teraz dzieje? Czy to się dokonuje na przestrzeni miesięcy, ostatnich lat?
To jest, no ja to widzę na przestrzeni ostatniego czasu, tak, że tutaj zwracają na to uwagę, czyli osoby są bardziej świadome, bardziej świadome swoich po pierwsze potrzeb i też tego, nad czym chcą pracować, co widzą potrzebę, że to wzmacnia je i daje im poczucie też nie tylko rozwoju zawodowego, ale też rozwoju osobistego, tego przekraczania i są nastawione w ogóle fajnie, bo są nastawione na zmiany, na zmianę postaw. Jeśli oni widzą u nas takie wzorce, to oni to stosują dalej. I też chcę, chcę podkreślić, do nas przychodzi też dużo praktykantów, dużo studentów. My ich przyjmujemy, pracują z nimi, pokazują, jak wygląda ta kultura. I to też jak praktykanci od nas wychodzą, oni też no, są zaskoczeni. To tak wygląda administracja, tak samo jak ja z biznesem e, współpracuję. To te, te stereotypy gdzieś tam są i, i, i tutaj też to jest, że działa.
Tak. Ja tutaj mówię o biznesie, ty pracujesz w administracji, dobrze, że przypomniałaś, ale <laughs> tak czy owak i w jednym i w drugim przypadku jest to dość, no jest to ewenementem, prawda? Nie, nie kojarzy się tych dwóch słów, język czy tych dwóch pojęć, biznes, administracja i język serca. Ania.
To, że nie tylko są to frazesy, tak? Poznaję również po informacjach zwrotnych, które dostaję od świata w różnych sytuacjach. I chciałabym Wam opowiedzieć o dwóch, które gdzieś mi mocno zapadły w serce. Jedna z osób blisko pracujących ze mną, która przez jakiś czas nie towarzyszyła mi w pracy i miałyśmy okazję się spotkać, Powiedziała, wiesz, nie wiem, co, co, co tam się u ciebie dzieje i co, co tam w tej szkole trenerów, ale ja chcę mieć tak jak ty teraz. Tak? I to była taka, no dla mnie bardzo mocne przesłanie.
Czyli to, to widać, to widać po oczach.
Tak. Nie wiem, czy po oczach, <laughs> ale w jakiś sposób widać, tak?
<laughs> No właśnie.
Może słychać.
Ale powiedz, Ania, jak ty myślisz, co to właśnie, jak ty myślisz, jakbyś to opisała?
Mm.
Co się takiego zadziało?
E, wiesz co, to się zadziało we mnie. To jest, to wrócę do tego, co powiedziałam na początku. Bycie w kontakcie z samą sobą daje mi przestrzeń na bycie w bliskim kontakcie z drugą osobą. E, niezależnie od okoliczności i sytuacji. Myślę, że to jest to.
Ja trochę mam taką perspektywę z drugiej strony, bo bardzo często właśnie dostajemy zapytania ofertowe z różnych firm na różnego rodzaju programy rozwojowe dla, a, dla ludzi, dla biznesu. I to, to trochę jest tak, że faktycznie coraz więcej jest takich menadżerów czy takich zapytań, które są głęboko przemyślane i to też taki mówię o coraz większej świadomości menadżerów i, i, i ich świadomości tego, że potrzeba pracy nad miękkimi elementami, o tym, co Emi mówiła, pod wodą, nad empatią, jest coraz większa i też jakby coraz, myślę, też odważniejsze projekty są możliwe w związku z tym, ponieważ ludzie mają coraz więcej odwagi. Natomiast też jest tak, że to jest mój wybór osobisty, czy odpowiedź na zapytanie ofertowe, które czuję, że jest okej, ktoś chce zrobić coś, żeby coś odhaczyć, coś, gdzie nawet nie, nie wrzucałbym tutaj, że niefajnego, tak?
Niefajnego, albo niefajnego nawet.
Ale że coś jest po prostu, krótko mówiąc, przysłowiowym malowaniem trawy na zielono w biznesie, nie? Że to jest też mój wybór, kiedy mogę powiedzieć, okej, dobra, nie wchodzę w to. Nie? Czasami to są trudne wybory, no bo człowiek utrzymuje rodzinę, tak? Musi jakoś być może zracjonalizować to sobie. Dobra, okej, tym razem zrobię to dla pieniędzy. Chociaż z drugiej strony ja, ja mam osobiście takie podejście, że zawsze każde, każde szkolenie, które się robi, każda osoba indywidualna, nawet jeżeli klient wysyła pracowników na, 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 na szkolenie, to zawsze każda osoba indywidualnie ma możliwość z tego skorzystania i myślę, że to wtedy też jest duża wartość. Niezależnie od tego, co organizacja z tym później zrobi.
Właśnie, i to, to, to już nie przelewki, bo to rzeczywiście już to są poważne wybory, prawda? Jeśli no, jest coś lukratywnego, możesz na tym zarobić, ale twoje serce ci mówi stop, nie, nie rób tego, nie rób tego, to jest na krótki dystans, ale tu trzeba odwagi.
Chciałabym w tym momencie powiedzieć o tym drugim przykładzie, który O tej drugiej informacji zwrotnej, którą dostałam, Michał bardzo mnie tutaj, że tak powiem, zainspirował, żeby jednak to pociągnąć. Pracuję też dodatkowo jako trener i jako coach i po diagnozie potrzeb szkoleniowych dla pewnej firmy miałam takie poczucie, że to, co mogę im zaoferować i to, czego naprawdę potrzebują, jest rozbieżne z tym, co deklarują na poziomie swoich oczekiwań. I bardzo się zastanawiałam, czy powinnam tutaj być w zgodzie ze sobą i pójść za tą swoją autentyczną diagnozą i co być może będzie się wiązało z tym, że firma, dla której pracuję, Norman Bennett, nie sprzeda tego szkolenia, tej oferty, czy, czy, czy po prostu pójść za biznesem, tak? I powiedzieć, ok, sprzedajemy pewien produkt. I to, co bardzo mnie wzmocniło w, wtedy w tej decyzji, to rozmowa z moją szefową, która zapytała mnie, czy będziesz autentycznym i dobrym trenerem w trakcie tego szkolenia, jeżeli zrobisz je dla tych ludzi. No i to była tak naprawdę odpowiedź.
No tak, bo będziesz musiała się uśmiechać do fałszywych idei, z którymi się nie zgadzasz, prawda? To ma krótkie, krótkie nogi.
Mhm.
My, proszę Państwa, musimy puentować, czyli co? Komunikacja empatyczna to nie jest tylko y, sen, to nie jest tylko y, ukryte pragnienie nie do zrealizowania.
Ja się ogromnie cieszę i nie wiem, czy Lucyna tu jest. E, gdzieś jest, ale chciałbym ją ogromnie podziękować za to, że realizuje tą konferencję. Ja jakoś osobiście wierzę, że y, takie działania oddolne, znaczy szczepienie tego, przepraszam za wyrażenie, wirusa, żeby on sobie szedł dalej i, i, i tą empatię szeroko, szeroko promował, ma sens. Ja wierzę i doświadczam jakości życia, która, którą mi przynosi. Przynoszą te momenty, kiedy daję sobie tą empatię i mam możliwość zatrzymania się na chwilę.
I po policzku wilka popłynęła łza. Mm, zapamiętam to sobie.
Ja powtórzę trochę za Asią Berendt tutaj historię o dziewczynce, która wrzucała rozgwiazdy do, do morza. Myślę, że działania, w które wierzymy, nawet jeżeli one na początku są jednostkowe, mają sens.
A ja tak w związku z tym, że zawsze w biegu, zawsze w biegu, zawsze wszystkim chcąc dogodzić, uznałam, że mniej znaczy więcej.
Tak jest, tak jest. Jesteśmy za minimalizmem. Dziękuję bardzo za to spotkanie. Dziękuję bardzo.